Dobra.
Witam, jestem w salonie Riff. Oglądam właśnie gitarę, która będzie ufundowana przez salon jako na jedna z nagród. Almansa. Świetna gitarka, muszę wam powiedzieć. Posłuchajcie sobie. Fajne brzmienie, nie? Też, też jest w miarę ciepła, słuchajcie. A przede wszystkim brzmienie ma fajne. I tak dalej. I też jest silna, silna w dźwięku, naprawdę. To muszę powiedzieć. Tutaj też bardzo fajnie stoi. Zapraszam szóstego czerwca. Konkurs, Galeria Miejska, Arsenał. Ta gitara będzie czekać na zwycięzcę.